W tej chwili można się wyminąć dwoma samochodami, jest szerzej. No i nie ma pod bramą takiej sterty tego śniegu, tak jak było.
Było tak. Mieszkaniec Pieczysk po nocy z intensywnymi opadami śniegu postanowił odśnieżyć swoją posesję. Dokładnie zgarnął więc śnieg z chodnika i spod bramy wjazdowej do garażu. Jakież było jego zdziwienie, gdy po pewnym czasie odśnieżający pług wodociągów zasypał ponownie i chodnik, i wjazd do garażu. Wszystko poszło w niwecz. Nic dziwnego, że niezadowolony zadzwonił do naszej redakcji i poskarżył się na służby miejskie. My przygotowaliśmy z całej tej sytuacji filmik i wyemitowaliśmy na portalu. Widać, wodociągi filmik obejrzały i wzięły go pod uwagę. Jakież więc było miłe zdziwienie pana z Pieczysk, gdy spojrzał na drogę dzisiejszego ranka.
Wodociągi po prostu uprzątnęły tak należycie. Przynajmniej na naszej ulicy nie ma pod bramami żadnych śladów i po prostu dało się to zrobić. No, trzeba ich pochwalić. Chociaż, jak mówi przysłowie, jedna jaskółka wiosny nie wróży, ale zobaczymy. No, mamy nadzieję, <laughs> miejmy nadzieję, że będzie tak dalej. No.
My na zakończenie usłyszeliśmy od wiadomego pana, że gdyby wszyscy działali jak jawpl, to byłoby normalniej. Oczywista przez grzeczność nie zaprzeczamy.
Strażacy z OSP Osiedle Stałe zorganizowali zbiórkę charytatywną dla potrzebujących rodzin z Jaworzna. Tegoroczna edycja Strażackiej Paczki ruszyła tydzień temu i jak co roku zbierane są datki dla najbardziej potrzebujących rodzin na terenie Jaworzna.
Są to rodziny zaprzyjaźnione dla nas, które są nam przede wszystkim znane, także ta pomoc rzeczywiście trafi do tych najbardziej potrzebujących.
Strażacy zbierają przede wszystkim żywność z długim terminem przydatności, czyli herbatę, cukier, mąkę, makarony, kaszę, ryż oraz środki czystości takie jak proszek do prania, płyn do mycia naczyń, płyny czyszczące, mydło, pasta do zębów, szampon i papier toaletowy.
Tak naprawdę robiąc codzienne zakupy, można do koszyka wrzucić coś więcej i przekazać do nas do jednostki, tak aby to trafiło do tych rodzin potrzebujących.
Celem zbiórki jest odciążenie finansowo tych, którzy w okresie świątecznym są w potrzebie. Trwa ona do 15 grudnia, a dary mieszkańcy Jaworzna mogą przynosić do remizy OSP na osiedlu Stałym na ulicy Inwalidów Wojennych 5 w piątki w godzinach od 17 do 19.
Mamy jeszcze dwa piątkowe wieczory przed nami, także jeśli ktoś chciałby nas wesprzeć, zapraszamy. Ta pomoc na pewno przyda się dla każdej z tych rodzin.
OSP na osiedlu Stałym współpracuje z wieloma placówkami, w tym także szkolnymi, które również pomagają im w tej akcji.
15 grudnia będziemy jeździć i zbierać wszystkie datki, które uda się zebrać. Następnie będziemy je selekcjonować i dla odpowiednich rodzin odpowiednio układać, aby w sobotę z samego rana Dotransportować, przekazać datki, aby odciążyć troszeczkę skromne budżety biedniejszych mieszkańców naszego miasta.
Poprzednie edycje odniosły wielki sukces i udało się zebrać wiele darów, które pomogły wielu rodzinom. Strażacy mają nadzieję, że i w tym roku tak się stanie i uda się pomóc jak największej liczbie rodzin. Stowarzyszenie Akcja Reakcja wraz z Fundacją DKMS zorganizowała 5 grudnia w Galerii Galena Dzień Dawcy Szpiku. Data ta nie jest przypadkowa, bo właśnie 5 grudnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Organizatorzy zachęcali, aby właśnie tym wolontariuszem zostać i zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku.
Będziemy pobierać wymazy, które zostaną przekazane do bazy dawców szpiku Fundacji DKMS.
Osoby, które ukończyły 18 lat, mogły w godzinach od 16 do 19 odwiedzić punkt rejestracyjny na terenie galerii i oddać swój materiał genetyczny. Takie pobranie odbywało się całkowicie bezpłatnie i bezboleśnie.
Takim motywem przewodnim była moja historia. Ja znalazłem swojego bliźniaka genetycznego dokładnie miesiąc temu. Miesiąc temu oddałem szpik dla swojego bliźniaka.
Zarejestrowanie się jako potencjalny dawca zwiększa szanse chorych na nowotwór krwi na przezwyciężenie tej choroby. Przeszczep szpiku jest czasami jedyną szansą dla nich na przeżycie i rozpoczęcie nowego, lepszego życia.
Nastroje i oczekiwania przedsiębiorców poszły znacząco w górę ze względu na wynik wyborów i ta opcja, która w tej chwili będzie rządzić, jest zdecydowanie przyjaźniejsza dla przedsiębiorców. To jest jeden powód. I druga sprawa, że w umowie koalicyjnej przeczytaliśmy bardzo dobre zapisy, mówiące m.in. o powrocie dialogu w Radzie Dialogu Społecznego pomiędzy organizacjami przedsiębiorstw i związkami zawodowymi, o likwidowaniu skutków Polskiego Ładu poprzez zmianę składki zdrowotnej dla przedsiębiorcy i opłacaniu składki chorobowej dla pracownika, vacatio legis dla zmian w prawie podatkowym, przynajmniej półroczne. No i cały czas na temat systemu podatkowego. W umowie koalicyjnej było na temat wprowadzenia jasnego, spójnego, przejrzystego i sprawiedliwego, a przede wszystkim stabilnego systemu podatkowego. Tych oczekiwań jest naprawdę bardzo dużo. Przede wszystkim powrót do dialogu, system podatkowy, walka z obecną trudną sytuacją. Mamy też problemy na rynku pracy, bo co prawda mamy bardzo niską stopę bezrobocia, ale niestety pojawia się luka ilościowa i luka jakościowa. Luka ilościowa według różnych badań PwC czy Fundacji Aktywizacja już w 2025 roku możemy brakować około miliona rąk do pracy. Więc tu są potrzebne działania systemowe. Na dzisiejszym gabinecie cieni była mowa na temat polityki asymilacyjnej i migracyjnej, ale to musi być dobrze pomyślane i rozsądnie wdrożone. Pojawia się również luka jakościowa, bo nasi przedsiębiorcy zgłaszają nam, że nie mają po prostu rąk do pracy w określonych zawodach i w określonych specjalizacjach. Następna sprawa niezmiernie ważna dla przedsiębiorców, wdrożenie albo pozyskanie środków z KPO. Te środki działałyby nie tylko proinwestycyjnie, ale antyinflacyjnie, wzmacniałyby kursy walut, no i też byłyby sporym impulsem dla wzrostu PKB i dla inwestycji dla naszych przedsiębiorstw czy innych przedsiębiorstw na poziomie samorządów, powiatów czy gmin. I ostatnia sprawa, o czym bardzo często mówię, musimy też spojrzeć w przyszłość. Przyszłość na zwiększenie konkurencyjności polskiej gospodarki, przede wszystkim polskiej przedsiębiorczości. Ta przyszłość jest w nowych technologiach opartych o algorytmy sztucznej inteligencji. To jest automatyka, robotyka, automatyka, przemysł 5.0, czaty GPT, dostęp, analiza dużych zbiorów danych, analityka predykcyjna. Jeżeli chcemy wzmacniać konkurencyjność, musi to być też rozwiązania systemowe, polegające na akcji informacyjnej na temat nowych technologii, na akcji doradczej dla małych i średnich przedsiębiorstw, których nie stać również na podpisanie umowy z firmami doradczymi i również na ulgi proinwestycyjne podatkowe dla firm, które inwestują w nowe technologie. Te ulgi już funkcjonują w naszym obiegu gospodarczym, ale firmy o tym nie wiedzą, one są słabo wykorzystywane. Jeżeli nie zrobimy tego skoku technologicznego, no to nasze produkty przestarzałe, energooszczędne, znaczy jeżeli nie będą energooszczędne i kosztooszczędne, nie będziemy mogli je sprzedawać.